Dzień dobry. Nagrywałem już na temat interakcji pomiędzy lekami i alkoholem, natomiast bardzo często pytacie mnie, po jakim czasie od zażyciu leku można spożyć alkohol. Na przykład dzisiaj rano bolała mnie głowa, wziąłem sobie ibuprofen i czy już wieczorem na imieninach u kolegi mogę sobie coś wypić. Dzisiaj skończyłem brać antybiotyk, kiedy mogę się napić? Albo na przykład dzisiaj wziąłem kwas acetylosalicylowy, zmieszałem z kodeiną, o północy jest Sylwester i czy już mogę się uchlać? Moi drodzy, warto tutaj zwrócić uwagę, że po pierwsze, często w internecie przeczytacie, tak się wypowiadają również osoby wykształcone, magistrzy farmacji, że nie wolno łączyć alkoholu z niektórymi antybiotykami, takimi jak cefalosporyny trzeciej generacji, leki przeciwgrzybicze, na przykład leki na przykład takie jak tynidazol czy z metronidazolem. Ja Wam powiem, że nie wolno łączyć antybiotyków, alkoholu z żadnymi antybiotykami. Dlaczego? Dlatego, że pomimo, że większość antybiotyków nie wchodzi w bezpośrednią reakcję z alkoholem, która często jest związana z cytochromem C Y P dwa E jeden lub wywoływaniem tak zwanej reakcji disulfiraminowej, zwłaszcza kiedy łączymy antybiotyk z tymi lekami, o których wcześniej powiedziałem, a więc zablokowaniem dehydrogenazy aldehydowej, nagromadzeniem się aldehydu octowego, który później powoduje bardzo przykre objawy. Mimo że większość antybiotyków nie wchodzi w bezpośrednią reakcję z alkoholem, to jednak działa alkohol hepatotoksycznie i większość antybiotyków również działa słabo hepatotoksycznie. W wyniku antybiotykoterapii różnymi antybiotykami często jest obserwowany nieznaczny, ale jednak wzrost enzymów wątrobowych, takich jak aminotransferaza asparaginianowa czy alaninowa, czyli aspat i alat. To samo powoduje alkohol, a więc jednoczesne przyjmowanie alkoholu i antybiotyków tę hepatotoksyczność po prostu nasila, a więc zwiększa ryzyko wystąpienia działań niepożądanych pomimo braku bezpośrednich interakcji. Natomiast ja dam Wam teraz bardzo praktyczną wskazówkę, na podstawie której możecie ustalić, kiedy można wypić alkohol po przyjęciu dosłownie każdego leku. Bierzecie ulotkę czy kartę charakterystyki produktu leczniczego, a w zasadzie my to nazywamy po prostu ulotką, i tam zawsze jest taki punkt farmakodynamika i farmakokinetyka. Tam jest informacja, jaki jest okres półtrwania danego leku, tak zwany T jedna druga, T pięćdziesiąt procent, T zero pięć i sprawdzacie to. Ten okres półtrwania może być różnie długi, może wynosić kilka minut, kilkanaście godzin, kilkadziesiąt dni.
I przyjmuje się w farmakokinetyce, że po pięciu okresach półtrwania eliminacji ulega już dziewięćdziesiąt siedem procent leku, czyli generalnie po pięciu okresach półtrwania można już napić się alkoholu, ponieważ praktycznie tego leku już w organizmie nie będzie. Okres półtrwania jest to, takie, jest to taki czas, po którym stężenie leku we krwi maleje o połowę. Czyli na przykład kwas acetylosalicylowy, czyli popularna aspiryna, ma okres półtrwania dwie godziny, pięć okresów półtrwania to jest dziesięć godzin. Można się, ale trzeba, uwaga, i to jeszcze ważna rzecz, trzeba doliczyć jeszcze czas wchłaniania. W ulotce jest napisane, kiedy lek osiąga, również w tym samym punkcie, właściwości farmakokinetyczne, jest napisane, kiedy lek osiąga maksymalne stężenie we krwi po podaniu per os, czyli po podaniu doustnym. W przypadku kwasu acetylosalicylowego jest to no, maksymalnie do dwóch godzin, czyli okres półtrwania kwasu acetylosalicylowego wynosi, wynosi dwie godziny, pięć okresów półtrwania to będzie dziesięć godzin, plus te dwie godziny na wchłanianie, czyli w sumie po dwunastu godzinach od zażycia aspiryny można wypić alkohol. Natomiast jeżeli w ulotce nie będzie informacji o maksymalnym stężeniu we krwi po podaniu doustnym, to zwykle większość leków ma ten okres od jednej do trzech godzin. Czyli bierzecie pięć razy okres półtrwania napisany w ulotce i bezpiecznie dodajecie te dwie godziny. Na przykład kodeina, środek przeciwbólowy, czy paracetamol, również lek przeciwbólowy, mają okres półtrwania od dwóch do trzech godzin. pięć okresów półtrwania to jest maksymalnie piętnaście godzin. Dodać jeszcze te dwie godziny na wchłanianie, czyli w sumie po siedemnastu godzinach od przyjęcia paracetamolu czy na przykład kodeiny można wypić alkohol. Hydroksyzyna, lek przeciwhistaminowy pierwszej generacji, ale także uspokajający, okres półtrwania u osób dorosłych od dziesięciu do czternastu godzin. Czyli, moi drodzy, pięć okresów półtrwania to jest około sześćdziesiąt godzin. Czyli po trzech dniach można wypić ten alkohol. Tutaj już nie trzeba dodawać tych dwóch godzin na wchłanianie, dlatego że przy dłuższym okresie półtrwania, w zasadzie jeżeli to będzie upłyną trzy dni, to już nie ma większego znaczenia, czy będzie trzy dni plus minus jedną czy dwie godziny. Ale są na przykład inne leki. Ten metronidazol, o którym mówiłem, około dziesięć godzin, czyli po dwóch dniach można wypić alkohol. Amoksycylina, bardzo często stosowany antybiotyk, okres półtrwania około jedna godzina, czyli paradoksalnie już po pięciu godzinach od zażycia ostatniej tabletki tej amoksycyliny we krwi nie będzie i można wypić alkohol. Ale na przykład fluoksetyna ma sześć dni okres półtrwania, czyli dopiero po miesiącu, tak? Paroksytyna dwadzieścia cztery godziny, czyli po pięciu dniach. S S R I mają długi okres półtrwania i jeszcze długo po zażyciu ostatniej tabletki nie wolno się napić. Oczywiście, jeżeli wypijemy na przykład nie po pięciu dniach, tylko po dwóch albo trzech, to wcale nie oznacza, że umrzemy, że wystąpią niebezpieczne interakcje, ale w tym czasie lek jeszcze będzie w organizmie, może oddziaływać z alkoholem i trzeba to wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o leki przeciwhistaminowe, bo teraz większość osób bierze nawet przez cały czas leki przeciwalergiczne, jeżeli ktoś cierpi na całoroczny nieżyt, alergiczny nieżyt nosa, to leki drugiej generacji, desloratadyna, lewocetyryzyna w zasadzie mogą być łączone z alkoholem. Pierwszej generacji nie powinny być łączone z alkoholem, ponieważ mogą nasilać objawy ze strony ośrodkowego układu nerwowego, w tym senność. Pod spodem pod filmem są podane inne dalsze przykłady. Moi drodzy, na podstawie tych wskazówek możecie ustalić, w jaki sposób, kiedy możecie wypić alkohol po przyjęciu, tak jak powiedziałem, dowolnego leku, sugerując się wyłącznie ulotką i tymi wskazówkami, które Wam tutaj przekazałem. Moi drodzy, mój wujek uważa, że najlepszym wyjściem z trudnej sytuacji jest wyjście na piwo. Ostatnio odwiedziłem go rano w domu i on mówi: Patryku, nalej mi podwójną whisky. Waldemarze, tak z samego rana? Masz rację, dodaj jeszcze płatków kukurydzianych. Moi drodzy, mój wujek się trochę już zestarzał. Ja uważam, że dwie rzeczy nigdy się nie zestarzeją. Moje suchary i dzieci antyszczepionkowców. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was, cześć.